Ostatnio mówi się trochę o zmianach w rencie socjalnej, w ustawie o rencie socjalnej, czyli świadczeniu, które jest przekazywane przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, w tym właśnie między innymi dla osób z niepełnosprawnościami. Pokrótce, co sądzę o tym? Sądzę, że w dzisiejszych czasach kwota w wysokości niecałych tysiąca sześciuset złotych, oczywiście zakładając jeszcze waloryzację, tak, od marca, no to wiadomo, ta kwota będzie stosunkowo większa, o sto dziewięćdziesiąt tam bagatela złotych. Natomiast niemniej jednak, jeśli zsumowalibyśmy wydatki osoby z niepełnosprawnością w ujęciu miesiąc do miesiąca, to bardzo łatwo jest zauważyć, że ta kwota no niestety nie pozwoli na samodzielne i w pełni niezależne życie. A dodatkowo blokowanie możliwości dorabiania, to znaczy w danym roku kalendarzowym możemy dorobić bodajże maksymalnie do kwoty pięćdziesięciu tysięcy złotych brutto, co w ujęciu netto no niestety już no nie jest tak kolorowe, no bo jednak ta stosunkowo znaczna część dochodu jest nam odejmowana, tak? Ze względu na podatki i znowu składki na ubezpieczenie społeczne, zdrowotne i tak dalej, i tak dalej. Dlatego też uważam, że jakkolwiek można by było negatywnie oceniać propozycję podwyższenia tej kwoty do, e, i zrównanie jej z kwotą minimalną cztery tysiące trzysta złotych miesięcznie, jest, no, nie jest najlepszym rozwiązaniem, tak? Natomiast jeśli, <laughs> no bo nie oszukujmy się, debaty na temat wsparcia osób z niepełnosprawnościami i odświeżania e, tak, tak naprawdę cyklicznie tych tematów e, między okresami wyborczymi, no to, no to już znany zabieg, tak? To już wcześniej, no niestety można było dostrzec, prawda? Stąd też, no ja uważam, że powinna ta ustawa zostać e, zrealizowana, powinna uzyskać głos większości. Obecnie prace w komisji stanęły, nic się z tym praktycznie nie dzieje. Jest w cudzysłowie, powiedziałbym, w takiej zamrażarce, tak, sejmowej. Mimo tego, że już powiedzmy proces legislacyjny się rozpoczął, to w dalszym ciągu właśnie utknęła na komisji społecznej ta, ten projekt nowelizacji ustawy. E, reasumując, e, i tak dla ustawy e, o podwyższenie renty socjalnej, e, natomiast nie w stu procentach, tak, ponieważ no jednak e, warto byłoby dać możliwość osobom z niepełnosprawnościami, żeby mogły pracować, mogły włączać się w życie społeczne, mogły udzielać się, tak, w społeczeństwie.
I no to, to, to w sumie tyle, tak? Z pewnością pojawi się jeszcze ten temat później u mnie na tapecie, natomiast to takie, powiedzmy w cudzysłowie, krótkie podsumowanie tego, co się dzieje obecnie. Dzięki bardzo.